Witanski dziś szybki popołudniowy wypad. Plan prosty. Wpadam tu, robię dwa takie młodniczki. Podnoszę coś od łosia, od jelenia i do widzenia. Ale nie, tak serio już mam zamiar sprawdzić te młodniki za łośkiem. Ale już za jeleniem też patrzę. Może coś świeżego się pokaże. Tutaj takie fajne nęcisko sprawdzę. No i tu oblecę raz, raz, trzask, prask. Szybki temat, krótka piłka. Podnosimy i na bazę. Lecim. Teraz coś dziwko, bo idę. Rozglądam się twardo za jeleniem. <laughs> A tu proszę, jaki leży kloc. Uhu, ale ostatnio z Marcinem rozmawiałem, że już mam na komodzie różne. Ale już on tu leży nawet sporo. Ale fajna widlica, właśnie mówiłem, że widlicy mi brakuje, bo już mam od szpicera po chyba dwunastaka. <laughs> A tu łosisko. <laughs> Widlica. Elegancko. Może być. Jak nie ma jeleni. <laughs> Ania jak zasadzi kopa na farta, to od razu jest. <laughs> Wyprawa dobiega końca. Troszeczkę kilometrów nabiłem. No może nie do końca jest tak, jak miało być, bo miała być mega rosocha rekordowa. Miał być jakiś świeży jeleń. <laughs> Ale jest co jest. Jest widlica. Znaczy sztuka jest sztuka, wynik leci w świat. Jutro będzie lepiej. <laughs> Do następnej wyprawy. Narciarz.